Dzień dobry wszystkim. Jest sobota. Przepiękne przedpołudnie. Słonecznie, bezwietrznie. Pierwszy trening gołębi dorosłych. No troszkę może późnawo, no ale jest jak jest. Gołębie od pierwszego kwietnia praktycznie dwudziestego siódmego marca no latają. Także no troszkę musiały koło dachu polatać. No i zobaczymy, no co roku jakoś tak z tego samego miejsca. No dzisiaj dużo ładniej, jak zawsze, zawsze wiatr wieje. I taka dość nieprzyjemna pogoda. No dzisiaj przepięknie, no chipowanie z rana było, przygotowanie, anteny, to wszystko. Gołąbki zapakowane. Dwie sztuki zostały w domu, jedną jaszcząb złapał. sto piętnaście na spisie, sto dwanaście dzisiaj będę puszczał. Pierwsze startują samiczki. No troszkę tak inaczej puszczę. Pierwsze samiczki, samczyki puszczę osobno, żeby jakaś tam duża grupa nie leciała. No, kilka samczyków jest świeżych, dwa, dwa jakieś tam dwulatki są chyba. Dwa dwulatki, jedna sześciolatka, samica jest świeża. No i jakaś tam, no rocznej nie ma. No dwulatka tam jest też, ale, ale ona była trenowana w zeszłym roku, także nie powinna mieć problemu. No zobaczymy, no za chwilę puszczenie gołębi. No. Się przygotuję, no. Pod ten treningi u nas już były dwa ogólnie, jutro trzeci. Jutro jest trzeci trening. No i oddziałowy już jest i ten, ale i sekcyjny tam jeszcze też. O, oddziałowym to tak nie za bardzo. Dobra, szykuję samiczki. Czekają, głodne troszkę. Dobra, będę startował. Chodź. Samiczki poszły. Chodź. Chodź. O, jedna z jajek. No, kilka są z jajek. No, bujaj się.
No, z sześćdziesiąt siedemdziesiąt samiczek jest. No, akurat będą jechać. A ta bidna, kurde, nie złapała się. Ale będzie ciągła chyba no, za nimi. Tamte już nabrały prędkości. A i tak będzie gonić. Jakiś jastrząb. Wróciły. Ale zgarną ją. No i teraz może. E, ładnie prędkość nabierają. O, troszkę, troszkę się im zejdzie, to im nie szkodzi. No, a nie zobaczyłem, która godzina. Zegar nastawiony jedenasta trzydzieści gdzieś puszczony. Akurat samochodów się nazjeżdżał. jedenasta trzydzieści gdzieś tam wypuszczone. O, teraz ładnie. Oczywiście przez Żyrardo będą szły. Ale nawet taki korzystny będzie, troszkę dłuższy. Z dziesięć minut. A jeszcze tam się porwały. Akurat samochodów i i motorek. No tam przez Żyrardo bardziej będą szły. No dzisiaj jakoś tak gołębi nie było widać. Aczkolwiek późno już było, także no dobra, samiczki poszły do domu albo i nie. A teraz samczyki. No, gorzej są takie dwulatki nielotowane. Chodźcie, lewer. Hop, hop, hop. Chodźcie. No tu jakieś dwa. To stare. Chodź. Chodź, chodź.
Ach. Za bystre słońce. A tam już jeden pewnie z tych świeżych. Ech. Jakby jastrząb widzą. Ale trzy się zebrały, to może. No te trochę inaczej poszły. Samców jest mniej. Ale z sześćdziesiąt. No niecałe, z pięćdziesiąt jest samców. pięćdziesiąt pięć gdzieś pewnie, no cholera wie. No te trzy sztuki, ale się zebrały razem, to tamte wypruły. No lepiej samce poszły chyba. trzydzieści cztery po gdzieś. Samce krótszą drogę obrały. No jeszcze nie doleciały. Ale jakby tak poszły, to szybciej będą od samiczek nawet. No trochę za jaskrawe słońce, to jastrzębia się boją, bo będzie z góry jastrząb atakował. No cóż, no po treningu jutro, być może w poniedziałek, bo jak zwykle pogoda ma się spierdzielić przed tym, przed weekendem. Także być może treningów ciężko będzie zrobić, ale no trzeba wykorzystywać teraz dzisiaj, jutro, w poniedziałek, we wtorek najwyżej, no bo środa miała być paskudna, zimna i, i jakaś tam nie wiadomo jaka, no w czwartek nie wiadomo. Ogólnie jakieś tam deszcze, coś tam, coś tam, ale zobaczymy, jak to tam będzie. No nic, jadę do domu. Gołębie w domu już, już po polu chodzą. Muszą nazbierać dla młodych trochę. Aczkolwiek w gołębniku tam jest jedzenie, no ale na razie myślą dziubać tylko te. No idę zobaczyć, o które pierwsze się odbiły. E, roczniaczka przyleciała, ta co nie była, nie chciała wyskoczyć. A, cia, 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 cia. No jeszcze są takie młode, no. Dwutygodniowe, no.
No tak ilościowo zobaczyć, co jest, tak rzucić okiem. No, no takiej sześciolatki nie widać na razie. Pasą młotki, te sześciolatki nie widać. No, może po polu chodzi. Chodź, gdzie ty się władowałaś? Na jajka. Chcą wyłazić wszystko teraz. A cieć! Nie wiem, jak to się odbiło. O, zegar się wyłączył. A bo w ogóle nie włączyłem. O, żeż ty by go chudy byk zastrzelił. O kurwa. No i szybko, szybko i, i w ogóle nie ten. Nie włączyłem zegara, no. No jak nie tak, to tak, no wpadka. Dobra, chociaż zobaczymy ten, no trudno, <laughs> nie wyszło. Trening nie wyszedł. Bez zegara, no. Ech, dobra, tu jakieś roczniaki przyleciały. A cieć. No, ta, co wróciła na wiosnę, wróciła. Tu bezpasiak wrócił. A ciekawe, czy jej samiec wrócił. A cieć, cieć, cieć. Jest tam przy. Tam jest dwulatek. Dobra, no pierwszy trening, pierwsze koty za płoty. Jutro już będzie lepiej. A cieć, cieć, cieć. E, patrz się. Tak. Chodź tak. Tak, tak, tak. Kombinatory. No dobra, puszczać, niech chodzą sobie. Większość wróciła. No. <laughs> Zobaczymy jutro, jak tam będzie. No jutro troszkę będzie chyba wzmożony trening. Troszkę omina jedną odległość. A zobaczymy, jak to tam będzie. No. Także zapraszam do oglądania, śledzenia sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pozdrawiam, dobry lot.